Dziękuję bardzo, panie marszałku, panowie ministrowie, Wysoka Izbo. W dwa tysiące piętnastym roku rząd Prawa i Sprawiedliwości przejął po ośmiu latach rządów Platformy Obywatelskiej spółkę J S W, czyli bankruta z opcją P U T Banku Holenderskiego. Po ośmiu latach naszych rządów dostaliście państwo pięć przecinek siedem miliarda w Stabilizacyjnym Funduszu Inwestycyjnym zamkniętym, z którego teraz korzystacie. W naszych czasach były inwestycje i przywrócono świadczenia dla pracowników, między innymi jak czternastka, Barbórka czy deputat węglowy dla pracowników. I teraz są następujące pytania w związku z informacjami, które były przekazane podczas tak zwanej konferencji wynikowej, gdzie ponad sześć miliardów Jastrzębska Spółka Węglowa odnotowuje strat. I teraz pytania. Ile wykorzystaliście już środków z funduszu F I S? Na jak długo wam starczy ten fundusz? Ile miesięcznie odnotowujecie strat w milionach złotych? Ile zwolniliście pracowników w Jastrzębskiej Spółce Węglowej i spółek zależnych w tym roku i jakimi kryteriami się kierowaliście? <clears throat> Ile planujecie zwolnić w Jastrzębskiej Spółce Węglowej i firm zależnych w najbliższym czasie? Jaka to ma być ilość? Czy planujecie pożyczki, kredyty lub obligacje, by ratować Jastrzębską Spółkę Węglową? Czy konkursy w spółkach zależnych ktoś nadzoruje? Dam taki przykład. W jednej ze spółek zależnych, w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, kandydatka nie spełniała wymóg formalnych, e, Rada Nadzorcza nie przyjęła, e, możliwości rozstrzygnięcia tego konkursu, przełożono konkurs, zmieniono Radę Nadzorczą i została pani prezesem. Tak dzisiaj funkcjonuje tak zwana rzetelność władzy. Czy prowadzicie rozmowy ze stroną społeczną? Kiedy odbyło się ostatnie spotkanie i z kim? Czy macie jakąkolwiek strategię na zarządzanie spółką, spółką strategiczną, jaką jest J S W? Dziś tego nie widać. Dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Otóż gdybyście firmę zostawili w tak świetnej kondycji, jak pan poseł mówi, to nie trzeba byłoby dzisiaj jej ratować. Fakty są takie, że firmę zostawiliście właściwie w ruinie. I to jest nieszczęście, że zatrudniliście tam Kałużę, zatrudniliście tam Urgoła, pana Urgoła, prezydenta Jastrzębia, który bardziej zajmował się kampanią wyborczą na swój urząd, gdzie jest za, złożone zawiadomienie do prokuratury, bo jest wysoce prawdopodobne, że działał na szkodę firmy, której był prezesem, bo równocześnie był prezesem firmy J S W Ubezpieczenia i prowadził działalność ubezpieczeniową, jego żona prowadziła działalność ubezpieczeniową, a on wcześniej też się tym zajmował. Więc taki był sposób zarządzania.
Wybitne zdolności menedżerskie pana Kałuży są również znane i to byli wasi ludzie. I takimi ludźmi zarządzaliście tą firmą, że dzisiaj niestety w pierwszym półroczu ogromne straty, ogromna zniżka produkcji i to jest poważny problem. I zarządzaniem spółką zajmuje się zarząd, a nie politycy. I to się właśnie zmieniło, panie pośle. Może wam się to nie podobać, ale od tego jest zarząd, od tego jest rada nadzorcza, żeby podejmować decyzje i odpowiadać też na te pytania, które pan tutaj był uprzejmy wygłaszać. Większość odpowiedzi na te pytania, które pan mówi, są w komunikatach zarządu spółki, bo to spółka i zarząd jej prowadzi te sprawy. To zarząd decyduje, ile osób musi zwalniać, a jak prowadzić oszczędności, bo dzisiaj oszczędności są tam niewątpliwie potrzebne. Ja mam do was jedną wielką prośbę. Dzisiaj ta firma jest naprawdę w bardzo trudnej sytuacji i potrzebny jest spokój i zgoda na to, żeby ją wyprowadzić na prostą, a nie robienie cyrku politycznego i próba wynoszenia tematu na um, e, forum tej Izby. Bo to jest niestety zabawa bardzo groźna przede wszystkim dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej, która, przypomnę, jest spółką giełdową, która prowadzi swój, według, komunikację według swojego ładu korporacyjnego i nie politycy decydują, kogo zatrudniać czy kogo zwalniać, tylko właśnie zarząd. A wiem też, że zarząd z komunikatów, zarząd prowadził audyty, prowadzi kolejne audyty i kolejne nieprawidłowości są ujawniane, bo to, że ich tam było całe mnóstwo, to właśnie doprowadziło do tego, że z perły właściwie tak naprawdę, z firmy, która była w bardzo świetnej kondycji, dzisiaj notuje straty, bo nie zadbano o produkcję, nie zadbano o właściwe zarządzanie. Być może, że dla pana jest świetnym rozwiązaniem to, że w dwudziestym pierwszym roku podpisano dziesięcioletnie gwarancje zatrudnienia dla wszystkich pracowników i dla a, związków zawodowych, dla pracowników pewnie to jest bardzo dobre. Tylko że w momencie, kiedy ograniczono produkcję o dwa miliony ton niemalże, to zostaje ta sama kadra i zarząd ma związane ręce. Więc to są działania na szkodę spółki. I zarząd musi z tego wybrnąć, zarząd musi podejmować decyzje tak, żeby tę firmę uratować, bo dzisiaj naprawdę ta firma jest w bardzo trudnej sytuacji i to widzą wszyscy. Widzi to rynek, analitycy. Na szczęście dostrzegacie to również i a, mogę powiedzieć, że wyrażam nadzieję, że te wasze pytania wynikają ze troski, a nie złośliwości. Że jeżeli, ale jeżeli chcecie pomóc, to rozmawiajcie również ze stroną społeczną, która jest z wami związana, po to, żeby tę firmę wyprowadzić na prostą. Dziękuję bardzo.